And to move irresistibly towards it. And second, let us re- re-examine our attitude towards the Soviet Union.
Punktem wyjścia do opowiadania o rodzinie Kennedy było założenie, że interesują nas trzy pokolenia. Joseph i Rose, czyli rodzice, potem schodzimy do, do dzieci, potem schodzimy do wnuków, więc mamy tutaj taki rzadko kiedy używany w teatrze model rodziny, który jest taki mm, wielopokoleniowy, w związku z czym też opowieść rozkłada nam się w czasie. To znaczy nie koncentrujemy się na jednym momencie, tylko na pewnych wydarzeniach i na ich skutkach. Skupiamy się na generowaniu pewnego obrazu rodziny Kennedy, o dbaniu o ten jakby wizerunek, o ten jakby obraz. I mm, podchodzimy do, do, do tego tematu z perspektywy Rosemary, czyli jakby dziecka, które było albo nie było trochę upośledzone, które nie nadążało za rodzeństwem, które jednak ten rodzaj rodziny, który chcieliśmy wykreować, rodziny świetnych polityków, synowie kończyli Harvard, tak, Kennedy bardzo zależało na, na stworzeniu takiego wizerunku. Mamy do czynienia z osobą, która ten obraz albo rozbija, albo go narusza, albo zmusza nas do jakiejś pracy, która nie jest dla nas jakby wygodną pracą.
Ulubioną grą rodziny Kennedych była gra, co byś zrobił, jakbyś został prezydentem?
Will often bring surprises.
Rosemary, która ten obraz tej wielkiej rodziny Kennedy w jakiś sposób zakłóca, uruchamia ten rodzaj relacji, których nie chcemy, żeby były uruchamiane, ten rodzaj emocji, które nie chcemy, żeby były, były, były pokazane, która oprócz tego, że, że narusza ten, ten obraz, to jednocześnie jest wymazywana z tego portretu rodzinnego, jakby w sensie dosłownym, czyli została jakby najpierw umieszczana w różnych ośrodkach wśród sióstr zakonnych, następnie poddana zabiegowi lobotomii, który miał ostatecznie jakby ozdrowić Rosemary.
Teraz wyskrobywane są problematyczne miejsca.
Rosemary Kennedy jakoś wpadła mi, te, jak wszystkie inne postaci kobiece przypadkiem. Zainteresowała mnie dlatego, że znowu, to jest kolejna postać, o której tak naprawdę nie wiadomo. I nie wiadomo, nawet wiadomo, że była trzecią córką Rose i Josepha Kennedy'ego, czyli siostrą prezydenta Kennedy'ego Johna i siostrą Roberta Kennedy'ego, prokuratora generalnego, ale nie wiadomo właściwie, co z nią było nie tak. Z jednej strony niby miała niskie I Q, czyli co w tamtych czasach kwalifikowało ją bezpośrednio do kategorii osób umysłowo niedorozwiniętych.
Ani błagania, ani kary nie były w stanie ujarzmić potwora. Ja czułam, że to będzie potwór. A kochać potwora dla matki to jest największa pokuta. Ale jak mawiał nasz kochany tatuś, Bóg nie daje ciężaru ponad nasze siły.
Rodzina to próbowała maskować publicznie, udawać, że wszystko jest okej, powtarzać do prasy przedziwne historie, że raz jest na obozie, potem, że jest nauczycielką w szkole gdzieś, potem, że jest bardzo wrażliwa i wstydzi się ludzi. I aż po prostu po dwudziestu latach od tego zabiegu lobotomii wyszło, że ona jest w zakładzie i że ze zdrowej praktycznie dziewczyny, która gdyby mogła pracować w sklepie albo mieć jakiś taki prosty zawód, byłaby szczęśliwą, normalną dziewczyną, która prawdopodobnie, no nie wiem, znalazłaby jakąś osobę, z którą mogłaby żyć, być szczęśliwa, tylko to jest cały ten problem niepasowania do wizerunku.
W moim domu nie używa się tego rodzaju rzeczowników.
Rosemary była najstarszą córką, druga z kolei była Katina, ale ona zginęła w wypadku samolotowym i ona była strasznie taka towarzyska, tak była gwiazdą wręcz, w sensie takim społeczno-medialnym, strasznie ją wszyscy lubili i bardzo szybko stworzyła sobie na tyle wolności, żeby się z domu wymiksować, bo ona się bardzo źle czuła też w tej rodzinie. Sama mówiła takie teksty, że nie muszę być jedną z Kennedych, żeby istnieć.
Własność rodziny Kennedych. Nie przeznaczona do użytku publicznego.
Klątwa jest takim jakby trochę archaicznym już pojęciem, ponieważ żyjemy trochę w takim zlaicowanym już społeczeństwie, kiedy ten wymiar klątwy, który ma takie korzenie religijne, nie jest już taki odczuwalny w społeczeństwie. W przypadku klątwy Kennedy ja bym bardziej jakby zastanawiamy się, czym jest ta klątwa i według nas tą klątwą jest Rosemary i wymazywanie te, te, tej historii. Raczej szukamy elementów tej klątwy w jakimś traumatycznym zdarzeniu rodzinnym, które jest jakoś gdzieś zakopane, a które jakoś pracuje jakby w następnych pokoleniach. Możemy tutaj mówić o jakiejś takiej transmisji jakby traumy.
Kochany tatusiu, poddam się każdej procedurze. Będziesz ze mnie dumny, będziesz mnie zabierał na spotkania z dziennikarzami i mówił: to moja córka. Studiuje, uczy się, ma dyplom.
Może to jest tak, że ta Rosemary uwolniła tą klątwę, ale jak ja czytałam mm, wcześniejsze losy rodziny Kennedy, to tam wypadki nieprawdopodobne, jakieś takie naprawdę głupie, nieprawdopodobne są od pokolenia ojca i od pokolenia matki non-stop. Jakby spotkali się w dwóch pechowych, a z drugiej strony bardzo, bardzo silnych rodzin.